Hejka, witam Was w pierwszym odcinku z głosem. Tak, w pierwszym odcinku z głosem, więc teraz napiszę status. O, pięknie. Poczekajcie chwilę, ja jej odpiszę i to. Okej, ja jej już odpisałam i teraz trochę zmienimy looka. I ogólnie, jak chcecie, aby wasze zwierzaki nigdy się nie brudziły, to jest taki trik, aby po prostu wejść w te, do tego, jak to się nazywało, hotelu dla zwierząt. O, i po prostu w tym hotelu dla zwierząt zostawić zwierzaki wszystkie i po prostu ich nie odbierać. Nie płacicie za to, a macie je czyste. Chcę teraz tak emo się ubrać. Ale ten kolczyk mi wkurza. Pozdro 600. 600. Dziś i ogólnie nie mam w ogóle VIPa już, tragedia. Ale chyba już niedługo będę miała. No coś w tym stylu będę miała niedługo, bo sobie kupię. Może coś takiego? Kupię czarną kurtkę do tego. Film? Nie. Nie. Czekajcie, gdzie to jest? Gdzie to jest? O, pięknie. Chodzi o nią. Ten pierwszy. Ona się nie połapała. Który? Kanał. Ten. Który ci się pierwszy wyświetlił. Okej. <clears throat> I ogólnie właśnie ubierzemy się jakoś ciekawie. Czy co, ja zdejmę tą kurtkę i po prostu taką czarną kupimy. Myślę, że jakieś tramposzki, bo te spodnie są w sumie git.
Okej, i pójdziemy kupić kurtkę, ale ja mam takie ładne włosy. No i co dalej? A co ja ci tam pisałam, bo już zapomniałam. Kanał ten, który ci się pierwszy wyświetla. Czekajcie, ja na chwilę zatrzymam to nagranie, aby to nie było jakieś tysiącowate i zaraz do was wracam, kiedy już się z nią porozumiem. Ja już się z nią chyba porozumiewałam i teraz mi dała w ogóle hej YouTube powiedziała Jessie my love. Więc pozdro. Damy jej może grafa. Wszyscy się... Okej. To co ona zrobiła? Czekajcie na chwilę. Ona udostępniła mój film i teraz każe, abym jej dała prezent list. Suba ona mi daje za darmo. Hello. Więc to jest naprawdę dziwne. Dobra, teraz jestem tak na luzaka i siedzę z moim psiakiem małym, który się bardzo wierci. Jest to York Terrier. Jak chcecie jakiś Q&A, może chcecie jakiś Q&A i w ogóle do mnie pisali, jak była przerwa. Bo chwilową przerwę. <laughs> I ona napisała, że... Dobra, nie będę wam mówić, bo potem... Pozdrawiam. Bo potem będziecie mówić, że w ogóle... Że się wyśmiałam z dzieci. Taka prawda, kto by nie umiał dać suba. No i co znowu Nie gadajcie. Jak ona mi znowu udostępniła film. Ja cię kręcę, widzicie, ona mi filmy udostępnia. Pozdro. Okej, pozdrawiałam. Popozdrawiałam ją i ogólnie zostało nam tak 4 minuty jeszcze nagrywek. Więc tak sobie zapiszę, kupię tą kurtkę i dobra. I tutaj jest mój piesek, który trochę tak fuka, ale dobra, mam nadzieję, że i tak au, Urwinek, tak Urwiś się nazywa. Więc ja go puszczę, zrobię chwilę przerwy i go puszczę na ziemię, bo jestem, ogólnie siedzę gdzieś, nie powiem gdzie, bo nie chcę. I do was.
Okej, już jestem, bo mi pies się wyrywał i sam parę wiadomości. Tutaj nie udostępniam filmu. Halo, piszesz tam. Dobra, wiecie co? Nie, napiszę i po prostu zakończę z rozmowę. I tutaj nam Oliwka się zapytała, czy wstawię to. Ja tak. I odpiszę i dostałam jakiś prezent. Aha, pa powiedział, no to pa. Bo po prostu ona mówi, że nie udostępnia filmu, a czarno na białym widać. Więc od Oliwki dostałyśmy jakiś prezent, dostaliśmy. Jej też zaraz coś wyślemy. Więc uwaga, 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 co to jest? <coughs> Takie fajne policzki, więc je sobie ubierzemy. Dla Oliwki widzę, że ona taka tak się ubiera, więc jej dam coś pastelowego. <clears throat> Mam taką fajną bluzeczkę, którą mam do oddania, bo ja tak sobie czasem patrzę na te ciuchy i mam takie niepotrzebne rzeczy. Ona ma VIPa i ja mam taką sukienkę, która mi się jej podoba. Dobra. Więc mogę jej tak naprawdę wszystko dać oprócz bydlaksów. Więc gdzie jest ta bluzka? Czy tam sukienka? Ona powinna gdzieś tu blisko być. Ja ogólnie jak chcecie odcinek z przetwarzania, bo mam te... O, tu. Bo jak chcecie odcinek z przetwarzania, bo mam właśnie... Ona nie jest jednak dla VIP-ów. Bo mam parę takich do przetworzenia rzeczy, więc... No. Napiszcie, bo konkurs też mogę zrobić na te rzeczy przetworzone. No i co? Chciałam jeszcze artę zrobić, to może zdążymy. Zaraz już będę kończyła ten odcinek. <clears throat> Więc mam już chyba 20 subów, z tego co widzę. Tutaj mi się pokazuje 16, ale chyba mam 20. Tak, 20. I robię konek z okazji 20 subów. Więc dopóki nie wbiję 30 subów, będzie trwał ten konek.
Będę co sobotę, czy tam co piątek, zależy kiedy będę miała czas, losować jedną osobę pod tym artem w komentarzu, która dostanie jeden prezent z listy życzeń, więc się opłaca, dopóki oczywiście nie wbije 30 subów. Znaczy jak wbije 30 subów, będzie inny konkurs, pewnie fajniejszy, może na odcinek ze mną, więc ja już kończę ten odcinek, więc pa pa!